Tajemnica Ziemi Świętej. Betlejem.
Słysząc to zdanie, a Słowo ciałem się stało i rozbiło namiot wśród nas, w tłumaczeniu takim powszechnym jest to zdanie, które brzmi: a Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Jest bardzo ważne to, abyśmy zrozumieli, czym jest to biblijne pojęcie, biblijny termin namiot. Ohel, namiot to jest przedziwny znak, który pojawia się już w Starym Testamencie, ponieważ Arka Przymierza, która symbolizuje obecność Pana Boga, kiedy Izraelici kroczą przez pustynię, jest właśnie na czas modlitwy, na czas spoczynku, na czas nocy umieszczana w namiocie. I tam do tego namiotu może wejść jedynie przewodniczący ludu, przewodnik, ten, który prowadzi. W tym przypadku widzimy, że historia zbawienia, która zakłada także ten znak namiotu, ona pokazuje, jak bardzo Pan Bóg będzie chciał udowodnić człowiekowi, że nie od ludzkich przewidywań, nie od ludzkich pragnień, nie od ludzkich pomysłów czy koncepcji zależy jego działanie. Słyszymy w tekstach biblijnych, że Pan Bóg, że Jezus Chrystus nawet nie ma gdzie głowy położyć. Pytają Go, gdzie jest miejsce, w którym mieszka, gdzie przebywa. A Pan Bóg, Jezus Chrystus ukazuje, że to nie chodzi tak naprawdę o miejsce, tylko chodzi o styl, chodzi o sposób przeżywania tego, co jest dane od Ojca Niebieskiego. I namiot poprzez wejście do ziemi obiecanej, do Kanaanu, później zamienia się w świątynię, która jest już zbudowana z kamienia. Jest to namiot, który jest namiotem spotkania, ale bezpośrednio ta świątynia z kamienia będzie także miejscem, w którym ludzie będą mogli przeżywać swoje utożsamienie z Panem Bogiem, swoje odniesienie do Pana Boga. Ludzie, przychodząc do świątyni jerozolimskiej, wiedzieli, że mogą liczyć na to, że obecność Pana Boga przewartościuje ich życie, przeorientuje ich funkcjonowanie, przeorientuje ich myśli, ich spostrzeżenia i patrzenie na rzeczywistość. I także w świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, w świątyni zbudowanej z kamienia, czyli w tym namiocie, w którym znajduje się obecność Pana Boga, Arka Przymierza, także do tej świątyni mógł wchodzić arcykapłan, przewodniczący ludu raz w roku, jak to słyszymy także w przypadku Zachariasza. I ten oto przewodniczący ludu w tym oto miejscu najświętszym spotykał się z Bogiem twarzą w twarz. Mógł bezpośrednio przedstawić Panu Bogu te wszystkie sprawy i te wszystkie rzeczy, z którymi przychodzi człowiek do Niego. Nawet istnieje taka tradycja, czy przesłanki biblijne ukazują wartość tego spotkania z Panem Bogiem, kiedy Izraelici nie mogli wypowiadać imienia Pańskiego, nie mogli wypowiadać tego imienia, które jest imieniem najświętszym, tylko mógł to zrobić bezpośrednio w momencie spotkania ten oto arcykapłan. Przywiązywano jego nogi sznurem z dzwoneczkami, żeby wyciągnąć go w razie potrzeby, gdyby zemdlał. Troszczono się o to, aby był to moment doniosły, aby był to moment, w którym rzeczywiście człowiek zrozumie, że spotkanie z Panem Bogiem jest czymś bardzo ważnym i jedynym. I bezpośrednio chcemy zobaczyć także na podstawie tego obrazu wejścia do świątyni, że i my potrzebujemy doświadczenia bezpośredniego spotkania z Panem Bogiem, z Bogiem Jahwe, czyli tym, który jest, tym, który sam siebie nazywa jestem, który jestem, jestem po to, aby było, jestem po to, abyś żył. Jezus Chrystus, wchodząc do Jerozolimy, rozmawiając z faryzeuszami, mówi, że jest potrzeba w pewnym momencie zburzenia swojej świadomości, zburzenia swoich myśli, zburzenia swoich koncepcji, które wypaczyły troszeczkę znaczenie świątyni, ponieważ człowiek za bardzo wszedł w strukturę religijną, człowiek za bardzo wszedł w myślenie moralizatorskie, że musi spełnić praktykę religijną, żeby otrzymać łaskę, musi czegoś dokonać, żeby otrzymać za to moc w perspektywie czy w schemacie zasługi i zapłaty. I robi to poprzez bardzo mocne słowo. Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni ją odbuduję. Faryzeusze łapią się za głowę, jak to jest, że my przez tyle lat budowaliśmy tę świątynię, a ty chcesz ją odnowić czy odbudować na nowo w 3 dni. Ale chodziło Panu Bogu, chodziło Jezusowi Chrystusowi o inną świątynię, o świątynię swojego ciała, o świątynię, w której przebywa Duch Święty. I bezpośrednio będzie chodziło o świątynię, w której dokona się tajemnica męki, śmierci i zmartwychwstania. My, patrząc dzisiaj na świątynię, na nasze kościoły, miejmy świadomość, że przede wszystkim na Kościół możemy patrzeć jako na wspólnotę, w której dokonuje się nasza relacja z Panem Bogiem, Jego oddziaływanie, Jego interwencje. Oczywiście musimy też patrzeć na Kościół jako na budynek, ale bezpośrednio jest to miejsce, w którym może dokonać się nasze nawrócenie, czyli nasza zmiana myślenia. Chciejmy, aby to przesłanie, które dzisiaj tutaj słyszymy w Betlejem, było przesłaniem skierowanym do każdego z nas, że i my tworzymy od momentu Chrztu Świętego świątynię, w której zamieszkuje Duch Święty, w której jest Duch Święty. I Pan Bóg nieraz będzie posuwał się do takich czynności, czy do takich reakcji, w których będzie chciał w nas coś zburzyć. Będzie chciał w nas zburzyć tę moralizatorską koncepcję myślenia. To myślenie o tym, że musimy na coś zasługiwać, że musimy coś zrobić, żeby coś otrzymać, bo chce w nas zrobić swój styl postępowania. Chce poprzez udzielenie nam swojego ducha pokazać, że możemy być świątynią, w której będzie interweniował bez względu na nasze oczekiwania, bez względu na nasze projekcje, bez względu na nasze projekty życiowe. Bądźmy świątynią, w której Duch Święty będzie mógł robić z nami to, co chce. Nawet jeżeli będzie trzeba w nas coś zniszczyć, coś, co jest związane z grzechem, jak w przypadku Dawida. Nawet coś, co jest związane z naszymi projektami, które są tylko ludzkim wymysłem. Jest nam to potrzebne. Niech Pan Bóg czyni w nas i z nas swoją świątynię, swój namiot, w której będzie się dokonywała Obecność, czy będzie ukazywana wobec całego świata obecność Pana Boga, obecność Ducha Świętego, który działa w nas wierzących. Shalom.
Przeżyj podróż do miejsc, w których objawiła się tajemnica Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Katechezy biblijne z Ziemi Świętej.